Drodzy mieszkańcy gminy Malbork, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku pragnę złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Niech ten magiczny czas wypełni Wasze domy radością, miłością i spokojem. Życzę, abyście mogli spędzić te wyjątkowe chwile w gronie najbliższych, ciesząc się wspólnymi rozmowami, śmiechem i ciepłej, rodzinnej atmosfery. Boże Narodzenie to czas refleksji i zadumy, ale także nadziei na lepsze jutro. Niech te święta będą dla Was okazją do odpoczynku od codziennych trosk i zmartwień, a nowy rok przyniesie spełnienie marzeń, zdrowie oraz sukcesy w życiu osobistym i zawodowym. Życzę, aby każdy dzień nadchodzącego roku był pełen pozytywnych doświadczeń i nowych możliwości. W tym szczególnym okresie pamiętamy również o tych, którzy potrzebują naszego wsparcia i życzliwości. Niech nasze serca będą otwarte na pomoc innym, a wspólne działania umocnią naszą lokalną społeczność. Wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.